Dziś rozpoczęła się przyszłość. Największy wybór kanałów nowej ery i technologia, której dotąd nie było. To Cyfra Plus i Telewizja N łączą się w niczym nieograniczony świat rozrywki.
NC Plus. Nowa definicja rozrywki.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Miralo. Na dziesiątki Twoich stresów jedna kapsułka dziennie. Miralo zawiera ekstrakty roślinne, których skuteczność potwierdzają badania naukowe. Składniki Miralo poprawiają nastrój i podnoszą odporność na stres.
Miralo, możesz liczyć na spokój.
A Miralo Sen wspomaga nadejście snu i skraca czas zasypiania.
Merkur, ustvarjamo zadovoljstvo pravih mojstrov.
Smartfon? Tablet? Feel free. It's Galaxy Note.
Gdy masz ochotę na dobrą zabawę, Dino pociągiem pędź na wyprawę! Dinozaur Bratek już daje znak, byś poznał z nim pradawny świat. To Dino Pociąg, nowy magazyn, który nauczy, a także rozbawi. Pierwszy numer z latarką i dinocieniami. Nie przegap!
Uwaga! Pożar w Lego City! Wezwij strażaków z remizy i przyłącz się do akcji. Zbuduj wóz strażacki i ruszaj na ratunek. Przybądź na miejsce pożaru. Rozwiń wąż i wysuń drabinę. Ugaś pożar i uratuj Lego City z nową strażą pożarną od Lego City.